Jose Kolekcjoner udzielił ponad 3-godzinnej spowiedzi, gdzie zdradził mocne szczegóły rozstania z Buddą, a widzowie jednogłośnie stają po jego stronie, szeroko krytykując Kamila. Dzisiaj wam to wszystko skrócę i zerkniemy na wszystkie argumenty pana Padre z Pruszkowa. Dodatkowo Dios jest pod lupą CBŚP. Nowy rok zaczął się w polskim internecie od Patu Sylwestra.
Nie przekrzyczysz mnie!
A na koniec przegadamy głośną aferę z wybuchem Tesli pod wieżowcem Donalda Trumpa. Zaczniemy od ciekawego update'u do Fundacji Dios, czyli jak oni sami siebie nazywają, Inspektoratu do Ochrony Zwierząt, wokół którego w ciągu ostatniego roku mamy masę kontrowersji. Na przykład z ich skandalicznymi praktykami podczas odbierania ludziom zwierząt, czy ciągłego zakładania zbiórek i błagania ludzi o pieniądze, mimo że potrafią zamknąć rok z wielomilionowym zyskiem. Organizacji już chyba nikomu nie muszę przedstawiać. Jeszcze kilka newsów temu opowiadałem o tej całej interwencji, gdzie szef inspektoratu wszedł do mieszkania mężczyzny i zabrał mu kota pod pretekstem, jakoby człowiek był alkoholikiem, a zwierzę było kompletnie zaniedbane, gdzie w tle leciała sobie wesoła muzyczka. I podobnych akcji było oczywiście znacznie więcej. A oprócz tego dużo osób podejrzewało ich o jakieś grubsze wałki finansowe. Jak możemy wyczytać z artykułu, już we wrześniu ubiegłego roku do śledztwa, które prowadzono w sprawie Dios, dołączone zostało 9 postępowań, a w kolejce zostało jeszcze kolejnych kilkanaście. Jak mówi prokurator Marek Rusin, okazało się, że w Polsce prowadzonych jest wiele postępowań dotyczących odebrania psów w trybie interwencyjnym przez Dios. Osoby, którym zwierzęta odebrano, nie widziały do tego podstaw. Były też wszczęte postępowania dotyczące zgodności prowadzonych zbiórek czy naruszania nietykalności. Połączyliśmy wtedy jedno postępowanie 6 takich spraw, a później dołączaliśmy kolejne. I zarzuty mają tyczyć bezprawnego odbierania zwierząt właścicielom, takie jak chociażby te wspomniane wcześniej odbieranie kota, czy głośna sytuacja sprzed jakiegoś czasu, gdzie Dios odebrał psa Paczyńskiemu, czyli wicemistrzowi w wyścigach psich zaprzęgów. Jedno z postępowań ma z kolei dotyczyć wykonywania zabiegów przez osoby nieuprawnione do tego, obrotu lekami, których nie ma w rejestrze oraz przeciwko obrotowi gospodarczemu. Jak wiadomo, Dios organizował masę różnych zbiórek na te poszkodowane zwierzaki, często zanim ukazano jakiekolwiek dowody, że ta pomoc jest potrzebna. Jak chociażby w tej sytuacji, gdzie pies został przywiązany do drzewa, by nagrać ckliwy filmik. Kolejna wypowiedź prokuratora też dość mocno naprowadza nas na to, że rzeczywiście mogły wystąpić jakieś problemy z tymi zbiórkami. Do prokuratury wpłynęło jeszcze kilkanaście innych zgłoszeń, także tych dotyczących oszustw. Chodzi o doprowadzanie w latach 2021-2024 do niekorzystnego rozporządzania mieniem darczyńców, które pochodziło z organizowanych zbiórek. Na Instagramie Diozu pojawiła się odpowiedź na tę całą aferę. Konrad dodał zdjęcie, jak jest zakuty w kajdanki z typowo emocjonalnym jak na Dios opisem. To zdjęcie to symbol próby załamania Dios.